X G S M. Najlepsze akcesoria do smartfonów i tabletów. Cześć, tu Łukasz Białecki z firmy X G S M. Mam dzisiaj dla Was nowość, bardzo świeże dwa pokrowce do długo wyczekiwanego nowego flagowego modelu Samsunga Galaxy S cztery. Pokrowce, które chcę Wam zaprezentować, to klasyczne flip covery, otwierane pokrowce marki STAR-CASE, czyli europejskiej firmy ręcznie szyjące, ręcznie szyjącej pokrowce klasy premium. W tym przypadku na początek to, co Wam pokazuję, czyli to Roma Classic, o którym wspomniałem, produkt nieco prostszy, bo szyty ze skóry ekologicznej z poliuretanów. Firma STAR-CASE specjalizuje się w produktach skórzanych i te są jakby też takimi właśnie flagowymi produktami tej firmy. Natomiast zaczniemy od, no nazwijmy to nieco może niższej półki, ale również bardzo ciekawych produktów wykonanych z tworzyw sztucznych. Ma to swoje plusy i minusy, zaraz może spróbuję trochę o tym wszystkim opowiedzieć, a na początek pokażę Wam szybko same pokrowce. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, nie ma tu oczywiście żadnych zastrzeżeń. Te wykonane z poliuretanów powstają tak czy inaczej w takim samym ręcznym procesie produkcji, jak te wykonane ze skóry naturalnej. Dużo producentów, to już nie tylko pokazywany tutaj STAR-CASE, ale dużo zdecydowanie starszych i, i bardziej znanych marek decyduje się na mieszanie swoich produktów. Raz wypuszczając produkty skórzane, raz poliuretanowe. Tak robi Bugatti, tak robi Krusell, to nie jest absolutnie żadna nowość. Podstawowym plusem poliuretanów jest to, że można nadać im właściwie dowolną fakturę imitującą dowolny gatunek skóry, nie tracąc wiele na jakości. To w dotyku i z wyglądu jest bardzo podobne do skóry. Oczywiście takie nieco bardziej gumowe wydaje się pod palcem. No to jest jakby efekt niestety, którego uniknąć się nie da. Natomiast sama trwałość tego typu produktów jest doskonała. Szycie, jak zwrócicie uwagę, też nienaganne, nie ma tu krzywych szwów, nie ma krzywych krawędzi. Całość jest skonstruowana w bardzo e, przemyślany sposób, o tak. Mamy oczywiście wszystkie potrzebne wycięcia, bardzo prosty, ale skuteczny mechanizm zapinania pokrywy, czyli taki po prostu zatrzask, który zaczepia się o górną krawędź telefonu. Telefon umieszczamy w pokrowcu przy użyciu takich czterech zatrzasków zabezpieczających jednocześnie rogi. No i cóż, te pokrowce mamy w wersji w tej chwili czarnej i białej. Obydwa z podobną fakturą właśnie imitującą skórę.
Produkty, jeżeli jesteście nimi zainteresowani, jeżeli podobają Wam się tego typu rozwiązania, znajdziecie rzecz jasna na starcase kropka p l oraz na naszej stronie macierzystej na x g s m kropka p l. Jesteśmy wyłącznym importerem i dystrybutorem na Polskę produktów marki StarCase. Także czy na stronie starcase kropka p l, czy na X G S M znajdziecie pełen asortyment produktów tej marki. Na X G S M, na którą na tą stronę ponadto Was zapraszam, tam znajdziecie też dużo innych akcesoriów do Samsunga Galaxy S cztery, ale też do wszystkich dostępnych na naszym rynku smartfonów i tabletów. Ode mnie to wszystko. Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia na kolejnej prezentacji.
X G S M kropka P L. Tylko najlepsze marki w największym polskim sklepie internetowym z akcesoriami do smartfonów i tabletów.